Pewna posada.
Wiesz, jestem z ciebie bardzo dumna, że dostałaś propozycję pracy jako dyrka.
Dzięki.
Ale zastanawiam się, jak bardzo ta posada wpłynie na nasz grafik spotkaniowy.
Co masz na myśli?
No weźmy na przykład teraz. Zamiast pójść na wyborny, zaplanowany przeze mnie obiad, kroczymy z bardzo poważnymi minami, jak się domyślam, w kierunku gabinetu Twilight.
Oczywiście, nasz obiad jest dla mnie super ważny, ale nowe stanowisko w szkole też. A jedynym kucykiem, który potrafi prowadzić szkołę przyjaźni, jest księżniczka przyjaźni. I trochę się tego wszystkiego obawiam, więc chcę jak najwięcej dowiedzieć się od Twilight, dopóki jeszcze tutaj jest.
Ale Twilight nigdy niczego nie robi sama. Ma przy sobie przyjaciółki.
Właśnie podsunęłaś mi pomysł. Dzięki, Trixie. Czasem udzielasz dobrych rad przez przypadek.
A, dzięki. A nasz obiad jest aktualny?
Królewskie przygotowanie nakryć jest dużo trudniejsze, niż się wydaje.
Okej. Wiem, że jesteś zalatana, ale chciałam z tobą porozmawiać o prowadzeniu szkoły, bo szczerze mówiąc, nieco martwi mnie fakt, że będę musiała to robić sama, ale przecież tobie pomagały inne kucyki.
Pomoc przyjaciół jest nieoceniona.
No właśnie. No to co myślisz o tym, żebym zatrudniła wicedyrektora do pracy w szkole?
Sposób prowadzenia szkoły pozostawiam tobie. I jeśli chcesz zatrudnić wicedyrektora, to na pewno jest to świetny pomysł.
Naprawdę?
Jak wspomniałaś, sama korzystałam z pomocy kucyków. I pamiętaj, zawsze możesz się ze mną skonsultować.
Twilight, Rarity mówi, że miałaś być w butiku 5 minut temu na drugiej przymiarce sukni koronacyjnej.
Ile ma być tych przymiarek?
Jeszcze kilka.
W każdym razie, powodzenia w szukaniu zastępcy. Na pewno wybierzesz odpowiedniego kucyka.
Wow, słyszałam to wszystko i muszę powiedzieć, że jestem zaszczycona.
A dlaczego?
Nie brałam tego pod uwagę, ale jak usłyszałam, że o tym mówisz, zrozumiałam, że byłabym wielką i potężną wicedyrektorką. Poza tym będziemy pracować i spotykać się w tym samym czasie.
No pewnie, byłoby fajnie, ale nie mogę ci od tak dać tej pracy.
O, nie, nie, oczywiście, że nie. Wyobrażam sobie, że to będzie proces rekrutacyjny, przez który kandydaci muszą przejść, zanim najlepszy dostanie to stanowisko. Mruk?
Zgadza się. Na pewno będę wybierać spośród wielu kucyków.
Oczywiście wielu. Mruk?
Dlaczego powtarzasz mruk?
Nie wiem, o czym mówisz. Mruk?
Cieszę się, że zgłosiłyście się do konkursu na stanowisko wicedyrektora Szkoły Przyjaźni.
Zapewniam cię, jeśli szukasz kogoś do zbierania funduszy, to mogę zebrać tyle, że będzie można dobudować parę budynków.
Cóż, to nie jest najważniejszy obowiązek wicedyrektora szkoły, ale każdy może aplikować. Myślę, że proces selekcji, który wymyśliłam, jest dość ciekawy.
Chociaż zupełnie niepotrzebny. Mruk?
<clears throat> Każdy kandydat musi pokazać, że nadaje się na to stanowisko, a rekrutacja odbędzie się w trzech etapach. Każdy etap będzie sprawdzał inny zestaw umiejętności. Tylko ci, którzy przejdą poprzedni etap, mogą pójść dalej, aż w końcu wyłoni się najlepszy kandydat. No to bez dalszych wstępów pora na część pierwszą. Zastępstwa za nauczycieli.
Zastępstwa Na pewno przejdę.
Na pewno przejdę.
Gdy uczniowie zakosztują mojego wielkiego i potężnego nauczania, mogą nie chcieć już wracać do normalnej, nudnej nauki.
A.
Wow, ten szef jest taki równy. Naprawdę nauczyłeś się szyć, naprawiając worki na jabłka?
Tak?
Oczywiście lojalność jest podstawą przyjaźni i zaufania, ale nic nie jest tak warte lojalności, jak duża sterta mamony. Ta książka o biznesie nauczy was, jak zarobić i nie stracić. Rozdział pierwszy. Wartość.
W epoce preekwestriańskiej 1320 Abrakrius Odważny był... Ojej, same nudziarstwa. I to przez wiele, wiele stron. Okej, wiem, że historia jest ważna, ale ja się jej nigdy nie uczyłam i zobaczcie, co ze mnie wyrosło.
Róg!